Biegi w Tatrach mają swoją bogatą historię. Jeszcze przed II wojną światową odbywały się tutaj niełatwe treningi organizowane przez Franciszka Mardułę, wybitnego lutnika, pedagoga, sportowca, a także honorowego prezesa Towarzystwa Gimnastycznego Sokół w Zakopanem, dziś jego patrona.
Ojciec prowadził zajęcia biegowe, treningowe dla młodzieży i Sokolej, i później już nie tylko Sokolej, bo z HKN-u i z AZS-u, w formie takich tras biegowych z Zakopanego na Kasprowy w różnej konfiguracji przez Myślenickie Turnie czy przez Gąsienicową. W każdym razie biegli z kijkami, tak jak to dzisiaj, może nie Nordic Walking, ale biegli z kijkami na Kasprowy i z powrotem. I to był 2 razy, 3 razy w tygodniu takie biegi.
Teraz organizowane są każdego roku w formie zawodów, nazwanych Zakopiańskim Weekendem Biegowym z Sokołem.
3 godziny 22.
Cel był upamiętnić działania przedwojennego sokolstwa w Zakopanem i powojennego w sposób sportowy, bo można stawiać pomniki, można wygłaszać referaty, konferencje, ale jednak ja myślę, że gdyby ojciec żył, to byłoby dla niego największa radość, że Sokół znowu żyje, że Sokół prowadzi działalność sportową.
Miłośnicy biegania do wyboru mają trzy różne trasy. Wszystkie prowadzą przez malownicze tatrzańskie szlaki. 10-kilometrowy bieg imienia Władysława Hrabiego Zamoyskiego z Palenicy Białczańskiej do Morskiego Oka, niespełna 16-kilometrowy bieg Sokoła prowadzący z Kuźnic przez Kalatówki, Dolinę Białego i ścieżkę nad Reglami, a także 32-kilometrowy wysokogórski bieg Marduły z Zakopanego na Kasprowy Wierch i z powrotem. Ten ostatni dziś jest równocześnie biegiem o Mistrzostwo Polski w skyrunningu. Zawody przez lata zyskały ogromną popularność.
Żeby pobiec to dobrze, trzeba pilnować tętna, natomiast jest to dosyć trudne, dlatego że później jest podbieg na Nosal i tam jest dosyć wąsko, więc jest problem po prostu z wyprzedzaniem.
Te przewyższenia były naprawdę duże, dobre tempo. Myślę, że trasa miejscami rewelacyjna, jeżeli chodzi o przygotowanie. Były momenty ze śniegiem, ale to tylko dla urozmaicenia i niezłej przygody.
Niezwykle widowiskowy i wymagający jest organizowany od 2013 roku 70-kilometrowy bieg granią Tatr. Od Doliny Chochołowskiej przez Czerwone Wierchy, Dolinę Pięciu Stawów Polskich. Startują w nim najbardziej wytrwali.
Trzeba mieć takie punkty kwalifikacyjne, czyli trzeba wystartować w co najmniej dwóch długich biegach albo w trzech troszeczkę krótszych. I zawodnicy się zgłaszają, podając właśnie swoją punktację, podając linki do wyników. My to weryfikujemy. W tym roku mieliśmy 900 chętnych na 350 miejsc.
W Kuźnicach organizowane są też charytatywne biegi dla dzieci. W tym roku odbędą się 21 sierpnia.
To są takie biegi minimalnie pod górkę, też żeby było bezpiecznie, żeby dzieci nie biegły w dół, tylko troszeczkę pod górę, żeby się nie wywracały. I wpisowe na te biegi jest dobrowolne. Cały dochód z tych biegów przeznaczamy na rehabilitację Jasia Ślusarczyka, tutaj z Zakopanego.
Pod Giewontem od lat organizowany jest także charytatywny Bieg po oddech dla chorych na mukowiscydozę. Z powodu pandemii od 2 lat odbywa się wirtualnie. Uczestników biegu za każdym razem wspiera mistrzyni olimpijska oraz ambasadorka Polskiego Towarzystwa Walki z Mukowiscydozą Justyna Kowalczyk-Tekieli. Dystans 5 km może pokonać każdy, podobnie jak jeden z kilkunastu biegów odbywających się w ramach Zakopiańskiej Ligi Biegowej, organizowany przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Okazuje się, że ta liga od kilku lat jest już ligą międzynarodową. Bardzo dużo Słowaków u nas startuje, ale są zawodnicy też ze Szwecji, z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych nawet, a teraz w formule wirtualnej praktycznie cały świat z nami biega. Także cieszę się, bo w zeszłym roku sklasyfikowanych w lidze było ponad 2600 osób.
Biegi odbywają się przez cały rok. Organizowane są w różnorodnej formule biegów przełajowych, na nartach czy skiturach. W każdej chwili można także wziąć udział w wyzwaniu i przy okazji przyczynić się do pomocy. Część środków z opłaty startowej zawodnika przekazywana jest na cele charytatywne.
Są dwa takie wyzwania. Jedno jest marszowo-biegowe od morza do Tatr. Do pokonania jest 1000 kilometrów. Oczywiście pokonujemy to w miejscu zamieszkania bądź w każdym innym miejscu. Nie ma obowiązku pojawić się w Tatrach, choć oczywiście będzie nam bardzo miłe. Podobna formuła jest wyzwania kolarskiego czy rowerowego. To jest takie wyzwanie, rower jest wielce OK, 3333 km dookoła Polski i też wykonujemy tą swoją aktywność w dowolnym miejscu w Polsce bądź na świecie, bo też mamy zagranicznych zawodników i my to przenosimy na mapę, oczywiście przez aplikację.
Na miłośników skoków narciarskich czeka zupełnie nowy, gruntownie zmodernizowany kompleks Średniej Krokwi. Można na nim trenować cały rok, od rana do późnych godzin wieczornych. Nowy obiekt jest oświetlony, wyposażony w system sztucznego naśnieżania i nawadniania, posiada homologację FIS.
Obecnie mamy K15, K23, K37, K65 i K95. Jeżeli chodzi o tą skocznię największą, przez to, że jest po prostu większym obiektem, te skoki będą mogły być dłuższe. Rekord, z tego co pamiętam, Łukasza Rutkowskiego 94 metry, który tutaj był oddany na skoczni, myślę, że będzie pobity dzięki właśnie profilowi większemu skoczni i możliwościom poprzez to skakania dalej.
Z Podhala wywodzi się wielu wybitnych skoczków narciarskich. Tradycje związane z tym sportem będą kontynuowane przez następne pokolenia.